To, to był bardzo, bardzo prywatny film. Jak to dodam, mam nadzieję, że nie będę <laughs> żałować. Hej kochani, witam Was serdecznie dzisiaj. Trochę od serca. Wycinam skalpelem chirurgicznym tutaj taką szramę i biorę serce na dłoń. I opowiadam Wam trochę o moich odczuciach yy, co do tego całego YouTube'a naszego kochanego, na którym się widzimy, przez którego się znamy, yy, dzięki któremu mam Was, moją cudowną społeczność. Yy, I na początku chciałam Wam też podziękować za to, że jesteście, że oglądacie, że wspieracie. Yy, najbardziej czuję chyba Was na Instagramie, jak piszecie wiadomości, jak naprawdę, no mamy świetny kontakt. Co prawda znajdą się osoby, które powiedzą, Ola nigdy nie odpisuje. Chcę dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o mojej relacji z YouTube'em i o tym, jak ona się zmieniła na przestrzeni ostatnich miesięcy. Myślę, że Wy już troszeczkę widzicie. Ci, którzy mnie dobrze znają, którzy mnie długo znają, którzy mnie oglądali wcześniej, a nie są nowymi subskrybentami, to mogą zauważyć pewne zmiany. Ja bym chciała dzisiaj trochę o nich opowiedzieć, um, zważywszy na fakt, że ostatnio miałam wielką pustkę w głowie, co ja bym mogła Wam powiedzieć i co ja bym mogła nagrać. A to wynika z pewnej rzeczy. Um, od nowego roku sumiennie y, wykonuję cały czas i dążę do mojego celu, czyli do dbania o swoją głowę, o czystość swoich myśli, o zdrowie psychiczne, po prostu o dobre samopoczucie. I jak tak zaczęłam grzebać, czy w życiu prywatnym, czy ogólnie właśnie na YouTubie, chociaż YouTube też wchodzi w moje życie prywatne, ale to zaraz, właśnie tak zaczęłam grzebać, co jest powodem tego, dlaczego ja się tak czuję, dlaczego tutaj mam spadek samopoczucia, tutaj ten, no i tak zaczęłam grzebać, grzebać i tak sobie mówię, jest coś z tym YouTube'em, co nie, co nie robi mi dobrze, a wręcz przeciwnie, robi mi kuku wielkie. I po drugiej stronie są wspaniali ludzie, tak jak powiedziałam na początku, ale są też ludzie, którzy nie życzą zbyt dobrze, albo którzy wejdą sobie na YouTube'a po paru piwkach i chcą coś dogryźć, nie? Czasami nie myślą. Ale w momencie, kiedy się angażujesz w YouTube'a, um, nie da się robić YouTube'a regularnie, robić go dobrze, robić go z pasją i się nie angażować w społeczność. Więc jeśli ktoś mówi, że tworzy YouTube'a i na przykład nie przejmuje się tam, nie, nie czyta komentarzy i tak dalej, no to jak to funkcjonować, nie? To jest cały organizm. Więc mając Was po drugiej stronie, tych dobrych i tych mniej życzliwych, yy, chcąc, nie chcąc, jakby wpływacie na moje życie i wpływacie dobrze i wpływacie również źle.
Yy, I musiałam sobie to wszystko przewartościować. Musiałam się zastanowić, co jest w ogóle źródłem tego mojego samopoczucia i co ja mogę zrobić, żeby to zmienić. Przedsięwzięłam pewne kroki, ale jednym, jednym z nich była na pewno zmiana kontentu, która miała mi w jakiś sposób ułatwić y, życie codzienne. W związku z tym, że wcześniej otwierałam się na Was bardzo i ja ogólnie bardzo to lubię. Ja naprawdę to lubię, ym, ale właśnie doszłam do momentu, w którym przestałam. Y, I ja o tym nie mówiłam, ja o tym mm, starałam się, po- powiedziałam sobie, że zacznę o tym mówić w momencie, kiedy mm, się z tego jakby w jakiś sposób wyleczę, jak ja to naprawię i poczuję się dobrze. I jestem właśnie w takim miejscu. Doszłam do momentu takiego zmęczenia, że zaczęłam mm, żałować pewnych filmów, które nagrałam. I mimo tego, że sami mi mówicie, że ja nie jestem zbyt wylewną osobą i nie robię z mojego życia clickbaitu i są um, pewne rzeczy zachowane w tajemnicy albo są rzeczy, które nie są rozgrzebywane i staram się to jakoś, wiecie, um, słusznie rozgraniczać dla właśnie zdrowia psychicznego i takiego bezpieczeństwa zwyczajnego i komfortu, to dla mnie i tak ja w pewnych momentach spontanicznie przekraczałam moje granice, które bardzo szybko, na przykład dwa dni po publikacji, dawały mi w kość i to nie musiały być wcale wielkie rzeczy, bo Wy naprawdę z Waszej perspektywy możecie stwierdzić, że Ola wcale nie, że tam wyolbrzymiasz i tak dalej. I nie chodzi o to, że bardzo brałam sobie zdanie innych do siebie, tylko ja w pewnym momencie byłam tak bardzo wymęczona, że tyle zdań ludzi czytałam właśnie na temat moich wyborów, moich wypowiedzi, mojego wszystkiego, że czułam się bardzo, bardzo obnażona. I wiem, że sama sobie jakby naważyłam tego wszystkiego, no bo robiąc jakieś vlogmasy, pokazując, że idę tu, mówiąc o tym, że, że chodzę na tańce, co robię regularnie, pokazując, co jem, nie wiem, jaką sobie koszulkę kupiłam, a następnie, nie wiem, jaki prezent zrobiłam, no to jakby wpuszczam Was do tego życia, nie? Wiadomo, że jak się mówi, to jest tylko urywek, <laughs> to nie jest całe życie, to jednak jest jakiś, jak, jakiś ułamek życia i ja publikując to i dając film na publiczny, muszę liczyć się z tym, że wszystko to, co zostanie pokazane, znajdzie mm, swoich zwolenników, swoich przeciwników i osoby, które po prostu będą chciały to skomentować. Kurczę. Kapitan Obvious. No i w pewnym momencie ja po prostu miałam przyjemność z nagrywania, ale ten proces publikacji i wglądu ludzi do moich wyborów życia zaczął mi już tak uwierać, że się po prostu czułam, jakby ktoś mi yy, Takie ziarnko włożył do łóżka i po prostu gniotło mnie to bardzo, bo potrafił jakiś film wisieć sześć miesięcy na YouTubie, a ja ciągle dostawałam o niego pytania gdzieś na Instagramie i jakby ciągle wszystko żyło. Wy żyliście moim życiem i chcieliście update'y i, i w pewnym momencie mnie to zaczęło po prostu przytłaczać. Stąd mój pomysł taki, że od nowego roku zmienię content na trochę bardziej ogólny, mniej prywatny, mniej zaglądania do torebki, do lodówki i tak dalej, i tak dalej. I powiem Wam, bardzo odżyłam. Jeju, jestem inną osobą. Przez to, że nie dawałam kontentu do komentowania, co było moim, moją prywatą poniekąd, nie miało mnie co za bardzo ranić. Bo bardzo mi się spodobało to, że możecie komentować, że jest jakiś inny montaż, a może, że głos nie taki, a może dynamika filmu nie taka i tak dalej, i tak dalej. Ale w końcu nie było komentarzy na temat moich wyborów, moich myśli i tak dalej. I to mi bardzo dobrze zrobiło. Są tam też moje koleżanki, youtuberki, które podziwiam, które regularnie nagrywają dużo prywatnych rzeczy, dużo daily vlogów. Ja Was naprawdę, dziewczyny, podziwiam. Wiem, że każdy jest inny, każdy ma inną wrażliwość, każdy ma inny stopień, inną granicę i tak dalej, ale naprawdę chapeau bas i biję tutaj brawo, bo to jest naprawdę ciężka rzecz do udźwignięcia. Później trzeba jakby się z tym liczyć, nie? Że ludzie chcą wiedzieć, ludzie chcą wiedzieć więcej, ludzie dają sobie prawo do tego, nie? Żeby coś skomentować, bo przecież są wtajemniczeni. Mi to zaczęło przeszkadzać i z tego zrezygnowałam na jakiś czas. Nie wiem, co będzie w przyszłości, natomiast na chwilę obecną <sighs> niebo a ziemia. Naprawdę. Zszedł ze mnie taki ciężar, bo miałam wrażenie, że to też było trochę tak, że miałam taki duży plecak sześćdziesięciolitrowy, taki w góry i miałam tam po prostu tuf, jeden vlog to jest jedna taka cegła, drugi vlog, tuf, trzecia rzecz prywatna, tuf, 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 i po prostu, że musiałam nieść ten ciężar za sobą. To są bardzo takie metaforyczne rzeczy i mogą dla Was wydawać się bardzo abstrakcyjne, ale w momencie, kiedy nagrywacie, powiedzmy dwa filmy tygodniowo i robicie to przez kilka lat i jeszcze dodajecie coś na Insta Stories i ludzie mają tyle, tyle mogą o Was powiedzieć i tyle mogą Wam doradzić, tyle tego słyszycie, to naprawdę idzie oszaleć, bo ja się zastanawiałam, jakie, jakie ja mam zdanie, jakby kim ja jestem, <laughs> jaka ja jestem, co ja lubię i w sumie jaką ja mam opinię na ten temat, bo tu trochę się boję, nie, coś opowiedzieć, tutaj yy, nie wiem, bo ktoś tam zareaguje i zaczęłam w ogóle się tak wycofywać, ale już do takiego stopnia się wycofywać, że już później jakby przestałam w ogóle mieć ochotę <laughs> cokolwiek publikować.
I, i sama się tak zapętliłam, ale ja przyznaję Wam szczerze, że ja byłam właśnie w bardzo niebezpiecznym i niemiłym miejscu, jeśli chodzi o czeluścia psy- ludzkiej psychiki i na pewno wpływ na to miało też, miała moja działalność na YouTubie, która, wiecie, nie dość, że jakby są moje prywatne rzeczy i prywatne zmartwienia, to jeszcze dochodziły te takie mm, ludzkie złośliwości i tak dalej. To, co lubiłam robić rok temu, niekoniecznie teraz jest dla mnie, wiecie, przyjemnością i teraz jest dla mnie krępacją w jakiś sposób. Zaczęło mi przeszkadzać to, że ludzie na żywo, moi znajomi mówili: o dobra, a to są te buty, widziałam je we vlogu, albo no widziałam we vlogu, że gdzieś byliście, widziałam na Insta Stories, nie? I zmieniłam to, żeby sama sobie po prostu nie serwować tego wszystkiego, no bo wiem, że ludzie nie mają złych intencji, wiele razy pisząc mi różne rzeczy, porady, albo właśnie moi znajomi, którzy gdzieś tam wspominają, że coś widzieli, że coś oglądali, ale ja jak to słyszałam, to miałam taki kurde, nie? Że jakby ja chcę Ci to opowiedzieć twarzą w twarz, chcę Ci to opowiedzieć, a nie, że Ty mi powiesz, no widziałam we vlogu. <laughs> I później się tak denerwowałam, że w sumie Ty we vlogu nic nie widziałaś, bo na przykład mam bardzo duży problem prywatny, a Ty na vlogu coś tam widziałaś i myślisz, że już wiesz, co u mnie. Kolejna sprawa jest taka właśnie, że e, były takie sytuacje, że na przykład tam mi jakiś znajomy wysyłał, no ja Cię oglądam, nie? A ja Cię muszę się przyznać, że ja Cię oglądam regularnie. No i ktoś się nie odzywa do mnie przez pięć lat, ale on przez pięć lat regularnie ogląda moje vlogi. I sobie myślę, kurczę, jakie to jest niesprawiedliwe, w sensie, że ja daję i, i wszyscy mają mnie na bieżąco, a, a do mnie się nikt nie odezwie, nie? No to koleżanka jakiś czas temu, kolejny przykład, koleżanka mówi, no właśnie tutaj se tam sprzątałam i se oglądam Twojego vloga. Ja mówię, ej, to może zadzwonię do Ciebie na FaceTime i to pogadamy. Nie, nie, sorry, ale y, teraz nie mam czasu. No bo co? No bo już sobie oglądałaś piętnastominutowego vloga, ale ja Ciebie nie widziałam, ja Ciebie nie słyszałam, ja nie wiem co u Ciebie. A Ty sobie popatrzyłaś, co tam gotowałam, nie? To jest takie dziwne w ogóle. To są, to są takie dziwactwa. Yy, nikt tego nie zrozumie, kto nigdy tego nie przeżył. I naprawdę podziwiam dziewczyny, które robią to regularnie i nie wiem, ja lubię mieć jakąś swoją tajemnicę i bardzo odżyłam yy, przez te pięć miesięcy. Jak od nowego roku robię taki inny, trochę luźniejszy content, spadł ze mnie ten kamień, takie brzemię mm, update'owania ludzi, co u mnie. Ja to, ja to robiłam dalej ze smakiem, ale w pewnym momencie nawet to mi zaczęło przeszkadzać, nie? Ty jedziesz sama samochodem na Insta Stories, a gdzie ty masz męża? Tak mi coś tu nie gra, słuchajcie. I ludzie się tak do... Ludzie, <laughs> ludzie tak szukają. I wiem, że sama sobie naważyłam, no bo przecież opowiedziałam, nie? Ale to jaki ja mam mieć content zaraz, zaraz? No bo tak. Tego nie chcę, tego nie chcę, tutaj ludzie będą komentować i tak dalej, no to kurde, czy ja mam jakąś wiedzę, którą mogę dać ludziom, która nie będzie obnażała mnie i eksponowała, wiecie, na światło dzienne, żeby po prostu, żeby nie update'ować ludzi ze wszystkim? No i tu się pojawiły schody, dlatego też teraz filmy są Rzadziej. I to jest odpowiedź na to, dlaczego filmy są rzadziej. Jeśli mimo tego jesteście ze mną, zostawcie łapę w górę dla wsparcia, dajcie komentarz koniecznie, co o tym sądzicie. No teraz ja jestem transparentna i mówię Wam, że miałam bardzo, bardzo, bardzo duży kryzys i taki prywatny, i właśnie YouTube, YouTube'owy, a poza tym to się wszystko, słuchajcie, zespala razem, bo Wy jesteście też poniekąd moją prywatnością. Można powiedzieć, że jesteście poniekąd trochę moim biznesem, trochę moim hobby, a tak naprawdę jesteście moją prywatnością, jesteście moją y, też codziennością, nie? Mój kontakt z Wami. Dajecie mi też mega dużo dobrego i bardzo doceniam to, że jesteście, bo wiele razy mi pomogliście. Chciałabym, żebyśmy zostali razem dalej, żebyśmy dalej razem mieli kontakt, natomiast no, musiałam zmienić trochę te zasady dla swojego zdrowia, no ale teraz jakby co dalej, hello, <laughs> nie? Yy, trudno jest tak zrobić, żeby być dla Was, a jednocześnie nie dostawać pytań, no bo w sumie na tym to polega, wiecie, macie jakieś pytania do mnie, no to zawsze się pojawi jakieś prywatne. I wiem, że są tam osoby, które mówią: Ola, spokojnie, nagrywaj sobie raz w tygodniu, ale my będziemy. Jest taka grupa. Ja wiem, że to nie jest czas, żebym zniknęła i czuję, że dalej chcę dawać Wam pozytywną energię, dalej chcę Wam dawać rozkminy, pogaduchy i tak dalej. To sprawia mi turbo przyjemność, naprawdę. Był moment, kiedy nie sprawiało mi, dawało mi dużo lęków i dużo obsesyjnych myśli, przez które nie mogłam po prostu normalnie funkcjonować. I, i teraz widzicie mnie, że sobie z tym, yy, z tym poradziłam, znalazłam yy, źródło problemu. No ale teraz mam trochę inny problem na zasadzie, no to co ja mam w końcu <laughs> nagrywać? Yy, no, a później takie myśli, czy w ogóle ja tu jestem jeszcze potrzebna. Dobra, bo wlat-, wlatują smuty, a nie chcę, broń Boże, żeby tutaj jakieś pocieszanie wyjechało w komentarzach, czy coś w tym stylu. Po prostu chciałam z Wami szczerze pogadać. Co jakiś czas, jak miałam jakąś, jakiś taki mini kryzys, to miałam ochotę tak się trochę pożalić, nie? Jak to wygląda od drugiej strony. Chociaż i tak powiedziałam Wam tylko jedną setną, ale macie już pogląd na to, jak to wygląda. A jeśli Wam mało, to zapraszam na Instagrama. Tam bardziej się otwierałam na jakieś takie rzeczy kulinarne, czy jakieś takie pielęgnacyjne ostatnio yy, rzeczy, jakieś takie moje inspiracje, update mojej pielęgnacji, buzi i tak dalej, i tak dalej. To tam jest mniej więcej. Tak. To, to był bardzo, bardzo prywatny film. Jak to dodam? Mam nadzieję, że nie będę <laughs> żałować. Buziaki. Dzięki wielkie za oglądanie i pamiętajcie, że nie tyle co w zdrowym ciele w zdro-, zdrowy duch, ale ze zdrową głową zdrowy duch. I tego się trzymaj. Dbajcie o siebie. Buźka. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!